Witam bardzo serdecznie na, na moim vlogu, w dzisiejszym filmiku. W tym filmiku chciałabym również przedstawić mój spacer do miasta z wczoraj, żeby spojrzeć na rzeźby śnieżne bez obecności jakichś tam innych ludzi. Znaczy tam ludzie byli nadal i również i przyjezdni, ale to nie były takie tłumy jak, jak wtedy, jak był ten festiwal. Dostałam rachunek, chciałam powiedzieć, u nas są dość zimne, te, do, dość mroźne te zimy. Czasami jak tak ściśnie mróz, to przez kilka dni potrafi trzymać mocno i no wtedy trzeba ogrzewać i to ogrzewanie no nie jest tanie. Ja tutaj dostałam dziś właśnie rachunek za ogrzewanie za miesiąc, zaraz wam powiem, tu jest ten rachunek. To jest za miesiąc styczeń, ale dokładnie termin to tu musi być wyszczególnione. Nawet nie wiem, gdzie to jest wyszczególnione. W każdym razie to, to jest za miesiąc styczeń, w którym to styczniu było, no kilka dni było minus dwadzieścia pięć, minus dwadzieścia sześć stopni i grzałam wtedy non-stop. Ja się staram nie dogrzewać, nie ogrzewać w nocy, ale no przy takich mrozach to ogrzewałam całą noc nawet. Był włączony grzejnik. Temperatura, tak jak pokazywałam, wynosi mi tutaj, różnie bywa, bo jak czasami jestem sama, to jest tego jakieś, jakieś dziewiętnaście stopni Celsjusza. No, no, dzisiaj mam akurat dwadzieścia stopni, ale w tym momencie wyłączyłam grzejnik, bo była sąsiadka, powiedziała mi, żeby wyłączać te grzejniki na noc. No, ja sobie nie wyobrażam, żebym wyłączyła na przykład o godzinie dziesiątej, a i dotrwała w takiej temperaturze, ja wiem, piętnaście stopni nad ranem byłoby. No nie wiem. Muszę to wypróbować, bo rachunek jest gigantyczny. Mianowicie wyszedł mi rachunek sto pięćdziesiąt dwa dolary i siedemdziesiąt dziewięć centów. Także taki to jest rachunek. Jest to największy rachunek, który płaciłam do tej pory. Mm.
No, jestem dość sfrustrowana, będę musiała po prostu, no, po prostu na, na noc całkowicie chyba wyłączać ogrzewanie. Chociaż w takich temperaturach bardzo niskich jest to ciężko. Jest ciężko po prostu na noc, bo, bo ranem to już jest, no, zamrażarka niemalże w domu. Ale no trzeba, trzeba. Także mówię, że <laughs> jestem dość z tego powodu sfrustrowana, ale dobra, nie będę już narzekać. Chciałam tylko powiedzieć, prze-, o, przeważnie płacę rachunki takie, jak jest takie normalne mrozy, tak gdzieś min-, minus pięć stopni, minus, nawet minus dziesięć, to wtedy te, te rachunki są o wiele niższe. Normalnie tak do tej pory mnie kosztowało tak zimą jakieś sto dwadzieścia, sto dwadzieścia dolarów. Aha, i chciałam jeszcze nadmienić też, że tutaj prądem jest niestety to ogrzewane, bo jest to stare budownictwo. I no, na prąd jest ogrzewanie, nie na gaz. Ja to jest najdroższa forma ogrzewania niestety. Także tyle płacę. A teraz zapraszam na dalszy ciąg filmiku. Temperatura średnia około dwudziestu stopni przeważnie jest. Jest mroźne popołudnie. Pusto w mieście. Wczesne popołudnie, druga. Gdzieś koło drugiej, po drugiej jest teraz. Ja się tu nad kanał przeszłam i idę w kierunku rzeźb. Mam nadzieję, że te rzeźby tam jeszcze stoją. Będzie je można sobie dokładnie pooglądać. No a tu park. Strasznie trzęsą ostatnim razem tą kamerą. To tak jest, jak się idzie. Wstanę. Dzisiaj jest czas na lokalców i paru tam turystów. Niedobitki sobie tam robią jakieś zdjęcia. Po rzeźby oglądać spokojnie. Tu jest ta, co wygrała. Ten Indianin. Tam sobie robią zdjęcia na serduszku. Nie wiem, czy to serduszko to będzie teraz tak już stało, czy zostanie przeniesione w poprzednie miejsce. Nie wiem. O, tu jest ten lisek. Idę trochę dalej. Ludzie nadal robią zdjęcia, tacy przyjezdni, może tubylcy, nie wiem. Raczej przyjezdni.
Tu mamy tą rzeźbę. Jezioro Skute. Dziś jest minus pięć stopni aktualnie, jak tu idę. Także temperatura minusowa. Ja idę w kierunku Rivery, tam porobię zdjęcia, bo wiem, że tam jest tam jedna figura, której nie robiłam zdjęć.
Is this all here now?
Yeah, except you want to go watch over there and get through the ice, or is that too far to walk?
Yeah, I don't think so. We'll go to the other side.
O, tu ten diabeł taki niesamowity. To jest nasze lokalne Visitor Information, czyli taka informacja dla y, przyjezdnych. I tutaj są figury lodowe, których przedtem nie pokazałam. Zaraz zobaczę.
You know.
No, ładna.
I didn't know that was It is? But I do remember seeing some of it, but it didn't finish.
Exactly. That's what it's.
A tu taki telewizor, też przedtem tego nie pokazywałam. Tu jest ten grzyb. Ale jakiś taki kurczę mały mi się wydaje. No tu pisze nawet, że trzecie miejsce zajął. Jezioro opustoszało, już nikt nie biega. Aczkolwiek samochody tam jeżdżą sobie, jak gdyby nigdy nic.
Tu ta sowa, tak od frontu. Nie wiem, czy widać. Widać chyba jej twarz. Także widać. Tu jakaś taka rzeźba. Idę jeszcze w kierunku tej... Jakiś facet w takim kowbojskim kapeluszu jest. O, a to taki telewizor z lodu. Rzeźbiony.
See how easy it is.
Like he's fixing them, like I
And that's why he needs the cowboys. Oh, you're right. Yeah, that is kind of weird.
I like the bottom of his boots. Cool.
Yeah.
Oh, the campfire and the.
So where's the bench?
Which bench do you want to sit on?
Kowboj z pieskiem. Ta rzeźba jest naprawdę fajna. No tu jest ten miś z tą rybą. Przyjrzymy się temu z bliska. O, miś z rybą sobie tak siedzi. I jeszcze jezioro skute lodem. Nawet tam hen, o tam. Zwiększę to. Nie wiem, czy widać, ale są samochody. Bo tam jakieś budki tych, co łowią ryby. Chyba. Ale tam auta stoją, ludzie se tam łażą. Tak głęboko w jeziorze.
Oh yeah, you should take that. Artist's choice.
No i drugie miejsce. Dzisiaj na obiad, o kolację będę robiła polędwiczki wieprzowe w sosie własnym. Wpierw je muszę trochę tak obrumienić. Przepis tam gdzieś tam wyczytałam na jakiejś stronie internetowej polskiej. Także będzie to w sosie własnym, polędwiczki wieprzowe. I mam nadzieję, że będą dobre. Dawno już czegoś takiego nie robiłam. Wpierw muszę trochę podrumienić. Mam nadzieję, że będą pyszne. Zmieści mi się tu jeszcze jeden kawałek, czy nie? A, zmieścił się, spoko. No. Podrumienie i będziemy robić dalej. I tak dzisiejszy obiad się prezentuje. Obiad, kolacja. Polędwiczki w sosie, bardzo dobre jest, już kosztowałam ziemniaki. I suróweczka z marchewki i kwaszonej kapusty. Także takie jest dzisiaj jedzonko polskie, dobre. Moja Kicia wraz ze mną zapraszamy do subskrybowania, komentowania i lajkowania naszego kanału, bo to nam bardzo może pomóc. I z góry dziękujemy wszystkim życzliwym ludziom.